Lekko ponad tydzień temu na kanał wleciał film poświęcony informacjom na temat Spidermana Brand New Day i dzisiaj miał wlecieć całkowicie inny materiał, jednak Marvel ogłosił kolejnego aktora, który dołączył do obsady filmu, mianowicie Tramella Tillmana, znanego z serialu Severance czy Mission Impossible. A do tego scooper Daniel Richtman, czyli jeden z najlepszych w swoim fachu, podaje, że w filmie pojawi się liderka New Avengers Yelena Belova. Czy Tramell wciela się w tajemniczego złoczyńcę filmu, ojca Milesa Moralesa, a może Normana Osborna z Ziemi sześćset szesnaście? No i czy Yelena pojawi się tutaj, żeby zrekrutować Spidermana do swojej drużyny? No a przede wszystkim, jak twórcy chcą połączyć w jednej produkcji Skorpiona, Punishera, Hulka, postać Tramella, Agencję Kontroli Zniszczeń, Jelenę oraz jeszcze nieujawnionych złoczyńców. I tutaj warto zaznaczyć, że przy tym dalej nie znamy jeszcze głównego złoczyńcy Spidermana cztery. Także serdecznie zapraszam was na omówienie tego, co mogą oznaczać te dwa występy gościnne dla Spidermana, jak i szerszego M C U. Zaczynając od bardziej tajemniczego ogłoszenia, ale równie ciekawego, to w środę dwudziestego sierpnia serwis Variety poinformował, że Tramell Tillman dołączył do obsady filmu Spider-Man Brand New Day, który aktualnie jest kręcony w Wielkiej Brytanii, to też za niedługo pewnie zaczną do nas spływać jeszcze kolejne leaki odnośnie całego filmu. Wtedy też pojawiły się pogłoski o innych nowych twarzach w projekcie, w tym rola Tillmana, która nie została jeszcze ujawniona, więc w sieci natychmiast ruszyła fala spekulacji i w tym również ja podzielę się z wami moimi tropami. Daniel Richtman twierdzi, że Tillman wciela się w złoczyńcę, ale nie do końca. I że nie jest to ten główny villain, którego jeszcze nie znamy i wokół którego jest takie zamieszanie. Dodano także, że nie chodzi w żadnym wypadku o Tombstone'a, który również ma pojawić się w filmie, gdzie właśnie ten złoczyńca był moim głównym tropem, no bo popatrzcie tylko na Tramella, byłby absolutnie idealny. Dodatkowo Lonnie Lincoln, czyli właśnie komiksowy Tombstone, dostał swój origin w najnowszej animacji o Spider-Manie, a wiemy, że Scorpion w Brand New Day ma bazować na swojej wersji właśnie z owej animacji, więc może z Tombstone'em byłoby tak samo. Jednak skoro nie Tombstone, to pojawił się kolejny popularny trop, czyli Norman Osborn. I osobiście nie wiem, co o tym sądzić, bo w Spider-Manie No Way Home jasno padło takie zdanie z ust Normana Williama Dafoe.
Someone's living in my house. Oscorp doesn't exist. My son.
Ale co jeśli Norman w M C U istnieje, ale mieszka w innym miejscu niż Norman z filmów Sama Raimiego oraz samo Oscorp jeszcze po prostu nie powstało, albo może istnieje pod inną nazwą. Może Oscorp w M C U po prostu nie jest jeszcze tak rozwinięte, żeby było na tyle rozpoznawalne. I co jeśli Tramell wciela się w Normana, który dopiero stanie się założycielem wielkiej firmy technologicznej dzięki wydarzeniom w Spider-Manie? Co jeśli w filmie byłby jakoś powiązany z Agencją Kontroli Zniszczeń i dzięki tym kontaktom tworzyłby broń dla wojska oraz może dla głównego vilana, od którego dostałby jakieś środki. Jednak to tylko takie moje teorie, bo mimo wszystko bardzo wątpię, że Osborn pojawi się tak szybko. Nie wykluczam jego pojawienia się w tej nowej trylogii, Ale nie w pierwszym filmie. Bardziej obstawiałbym, że po resecie M C U, bo wtedy łatwiej byłoby go wpasować do tego świata. Dodatkowo w animowanym Your Friendly Neighborhood Spider-Man, o którym już wcześniej mówiłem, Osbornowi głosu użycza Colman Domingo, który sam wyrażał chęć zagrania Normana w M C U i potwierdził, że nieraz spotykał się z zarządem Marvela, w tym z Kevinem Feigim, w sprawie jakiejś roli dla niego, więc niespecjalnie się to klei, że tutaj on dogaduje się z nimi, jeśli chodzi o Osborna albo jakąś inną postać, a oni biorą kogo innego. Jeśli chodzi o rodzinę Milesa Moralesa, zarówno Jeffa, jak i Aarona, ich obecność w filmie również wydaje się mało prawdopodobna. Aaron Davis, czyli wujek Milesa Moralesa, pojawił się już w Homecoming, grany przez Donalda Glovera, a nawet ten sam aktor powtórzył tą rolę w Across the Spider-Verse. A gdyby tego było mało, to sam pseudonim Prowler pojawił się już w M C U na wyświetlaczu w masce Petera. Padło nawet wyraźne odniesienie do Milesa.
I don't want those weapons in this neighborhood. I got a nephew who live here.
No i jeszcze co do rodziny Moralesa, to dodatkowo sam Kevin Feige podkreślił niedawno, że na Milesa w aktorskim M C U jeszcze długo nie powinniśmy czekać, dopóki Sony nie zakończy swojego animowanego uniwersum. Więc właściwie po co na tym etapie wprowadzać Jeffersona, jeśli Miles jeszcze w ogóle nie może się pojawić? A też myślę, że obecnie Miles nie potrzebuje specjalnego wprowadzenia do M C U, bo większość ludzi naprawdę już wie, kim jest Miles Morales, nawet jeśli nie siedzą specjalnie w Marvelu, to kojarzą chociaż ten czarno-czerwony strój. Ja osobiście chciałbym zobaczyć Tramella w roli Tombstone'a, bo tak wizualnie bardzo mi do tej roli pasuje. Co do Normana Osborna, to nie jestem w stanie tego ocenić, bo nie mam pojęcia, jak ten aktor właściwie gra, bo nie oglądałem niczego z jego udziałem. Tak, wiem, wstyd się przyznać. No więc mogę go ocenić tylko powierzchownie z wyglądu. No a wizualnie? Niespecjalnie mi do tej roli pasuje. Przechodząc jednak do części, która według mnie jest o wiele bardziej interesująca, to w sieci pojawiły się plotki, jakoby Florence Pugh miała wystąpić w Spider-Manie jako Yelena Belova, która, przypomnijmy, jest liderką nowych rządowych Avengersów i to w słowie rządowych szukałbym tej koneksji ze Spider-Manem. Ale o tym zaraz. Trzeba jednak zaznaczyć, że nigdzie żadne poważne media nie potwierdziły jeszcze tego newsa, więc na razie należy traktować go jako plotkę. Mimo to, ze względu na reputację Daniela oraz faktu, że prawie każdy większy jego tweet o Spider-Manie cztery jak na razie się sprawdził, a reszty jeszcze zwyczajnie nie jesteśmy w stanie zweryfikować, bo nie mamy na tyle zdjęć z planu. Więc myślę, że warto mieć to, co mówi, na uwadze. I taka ciekawostka, jeśli Yelena faktycznie miałaby się pojawić, to jest to o tyle ciekawe, że zarówno Tom Holland, jak i Florence Pugh wyrazili chęć spotkania swoich postaci na ekranie. Tom Holland cztery lata temu przy okazji premiery Spider-Mana No Way Home, a Florence dwa lata temu na jednym z wywiadów. Ale wracając do spekulacji, to jeśli naprawdę zobaczymy Jelenę Belowę w filmie o Spider-Manie, to może zwiastować to parę rzeczy. Po pierwsze, film może wcale nie być taki przyziemny, a przepakowany postaciami i zagrożeniem na skalę Avengers. A fakt tego, że mamy już tyle wątków i postaci oraz dalej nie znamy głównego antagonisty, nie napawa mnie aż takim optymizmem. I mam w ogóle wrażenie, że o tym filmie napisane zostało już wszystko. Sam zrobiłem zaledwie dwa filmy, a wydaje mi się, jakby kanał ten stał się już całkowicie poświęcony tylko Spider-Manowi, bo tyle się o nim mówi, a dalej prawie nic nie wiemy. I swoją drogą dajcie też znać, czy podoba wam się, jak powstaje jeden film na jakiś czas, czy takie pomniejsze omówienia jak Toby i ostatni materiał. Wracając jednak do obaw, to mam wrażenie, że Marvel może ogarnął, że do Doomsday to właściwie nie prowadzi nic. Tak, mamy jakieś starsze wątki czy sceny po napisach, które można pod to podpiąć, ale my to wiemy, bo jesteśmy fanami. Czy losowy widz w ogóle wie, że nadchodzi Doktor Doom czy nowi Avengers? No nie, absolutnie nie ma na to żadnej podbudowy. Stąd może to wyglądać na łączenie na szybko wątków i reklamowanie postaci, zanim przejdziemy do połowy finału sagi. No patrzcie, Thunderbolts się prawie w ogóle nie sprzedało, więc ludzie mogą ich nawet specjalnie nie znać, a tutaj mają być jednymi z głównych bohaterów nowej części Avengersów. Ale z drugiej strony fakt Jeleny, Hulka i Punishera wcale nie znaczy, że będą oni razem i to przez cały film. Równie dobrze rola Hulka może być ograniczona do Tony'ego w Homecoming, tak samo zresztą. Punisher może pojawić się na jakieś piętnaście minut, bo akurat będzie potrzebny, a Jelena w scenie po napisach, żeby zrekrutować Spidermana do New Avengers. Po drugie, fakt pojawienia się konkretnie Jeleny brzmi o tyle ciekawie, że Spider-Man musi pojawić się w Doomsday, bo nie wyobrażam sobie użycia jej bez chęci zareklamowania nowych Avengersów. A skoro o tym mowa, to scena po napisach filmu Thunderbolts najpewniej dzieje się zaraz przed startem Avengers pięć, a może już nawet w trakcie. Thunderbolts w M C U rozgrywa się w dwa tysiące dwudziestym siódmym od początku do końca filmu. Scena po napisach dzieje się czternaście miesięcy później, więc przynajmniej w dwa tysiące dwudziestym ósmym. Spider-Man cztery ma dziać się w dwa tysiące dwudziestym siódmym, przynajmniej przez jakiś czas, co sprawia, że Jelena pozna Pająka jako świeżo upieczona liderka Avengers przed sceną po napisach swojego filmu. To oznacza, że obecnie linia czasu Marvela wygląda tak, że mamy Thunderbolts, Spidermana, scenę po napisach z Thunderbolts i dopiero wtedy Avengers. Jeśli tak by faktycznie było, to brzmi to po prostu ciekawie. Bo to z kolei otwiera furtkę Spider-Manowi do ładnego wślizgnięcia się z Brand New Day do Doomsday. A dzięki temu fabularnie można byłoby połączyć kilka wątków i trochę zazębić to uniwersum przed finałem. Plus ja ogromnie cieszę się, że faktycznie Marvel stał się znowu tak żywy i bardzo lubię, jak bohaterowie się przecinają, a Hulk, Punisher oraz Wdowa brzmią tak dziwnie, że nie mogę się doczekać. Bo to nie brzmi jak taki typowy cameo fest, tylko jakaś bardziej przemyślana fabuła i mam nadzieję, że tak jest. I też parę minut wcześniej kładłem nacisk na określenie rządowi Avengers. No to słuchajcie.
Najpewniej w filmie Spidermana pojawi się Savage Hulk, a nie Profesor. I teraz, co jeśli Yelena zostaje wysłana, aby współpracować z Agencją Kontroli Zniszczeń, aby ogarnąć jakiś wybryk Hulka, albo aresztować go po ostatnich Hulkowych wyczynach. Nie zapominajmy, że dopiero co dostaliśmy Red Hulka, który zdemolował część Białego Domu i rząd Stanów Zjednoczonych może zwyczajnie teraz obawiać się Bruce'a Bannera. I gdyby Hulkowi zdarzył się jakiś wyskok, to mieliby pretekst do jego aresztowania. Ale jak właściwie mógłby stać się Savage Hulkiem? No to, jeśli Bruce Banner w dwa tysiące dwudziestym siódmym znajdował się na terenie Nowego Jorku, to jego długoterminowa wściekłość i utrata kontroli nad Hulkiem mogłaby zostać wywołana przez atak Voida. Pod naciskiem traum, jakie zobaczyłby Banner, Hulk z powrotem przejąłby kontrolę. To by była też super okazja do zobaczenia trochę więcej życia Bruce'a Bannera w M C U, chociażby próbę samobójczą, którą wiemy, że w Marvelu popełnił. Można by w końcu poruszyć wątek ojca Bruce'a Bannera, którego też w M C U nigdy nie ruszano, a w komiksach mieli oni dosyć burzliwą relację. I dla mnie ten atak Voida to jest jedyne sensowne wytłumaczenie na to wszystko, co może się w filmie wydarzyć. Też bardzo chciałbym zobaczyć interakcję Jeleny i Bruce'a, bo ci oboje mieli mocną więź z Nataszą, co można fajnie wykorzystać. A w ogóle najlepszym rozwiązaniem byłoby, jakby Jelena zrekrutowała też Bannera do New Avengers i Bruce dołączyłby do niej, a nie do Sama Wilsona. I na tym etapie, proszę, zakopmy już tą postać i nigdy do niej nie wracajmy. Okej? I jeszcze jakbym miał pójść z teoriami naprawdę jeszcze dalej, to jeśli mister Negative byłby faktycznym antagonistą filmu, to co gdyby to cień Voida dał moce Martinowi Li w M C U? Wiem, że nie jest to w ogóle zgodne z komiksami i trochę naciągane, ale gdyby to jakoś dobrze wytłumaczyć, to musicie przyznać, że Spider-Man i Thunderbolts wtedy byłyby naprawdę fajnie ze sobą połączone i te wszystkie występy miałyby sens. Też na przykład co gdyby Martin mógłby sprawić, że Hulk stanie się Savage Hulkiem na stałe, bo jego część mocy pochodzi od Voida i miałby takie zdolności. A gdyby zrobili z niego w M C U na przykład mutanta, któremu te cienie w jakiś sposób podbiły zdolności? I tak, wiem, jest to trochę naciągane, ale jeśli jakimś cudem się to stanie, to usłyszeliście to ode mnie. Podsumowując, w zasadzie to wiemy, że nic nie wiemy. Bo z każdą kolejną plotką ten film staje się dla mnie coraz dziwniejszy, ale przez to nie mogę się go doczekać. Także na dzisiaj to tyle i słyszymy się już niedługo. Cześć!